Kurwa, jakby ten bezel jest idealnie spasowany moim zdaniem.
O, to odpalaliśmy grilla.
Sylwetki polskich gangsterów. Mateusz Jakubowski, pseudonim Polski Król Mórz. Historię pana Mateusza już znamy, bo była już sylwetka o jego podopiecznym Zwyrolu.
Czemu król mórz?
Kiedy nie masz na lekarza, a jednak boli cię.
Kiedy mama mówi, że wszystko potrafi.
Tak. Mama, mamy lekarza w domu.
Mamy
Lekarz w domu.
Dobrze, że Zwyrol wrócił i rozpoczął krucjatę, bo teraz ciężko będzie przejść obojętnie obok patologii w polskich służbach i robieniu pieniędzy na lewusa.
Nie wiem, no nie widzę tu jakiejś dużej mistyfikacji. Jakiegoś, wiesz... A to, kto był dziadkiem Mateusza, to nie wiem, bo go nie poznałem. Fame 9, nie gadaj głupot na razie. Okej, no to Fame 9, a nie 6. Czemu taki wyedukowany typek z kontaktami trzyma się z Dubielem? Wiesz co, też sobie zadawałem to pytanie kilkukrotnie i nigdy nie potrafiłem sobie na nie odpowiedzieć. Totalnie było to dla mnie niezrozumiałe. To jest moja autorska teza, z którą zazwyczaj się nie dzieliłem z nikim, ale z racji tego, że nie wiem, miałem takie, to jest moje spostrzeżenie oczywiście, to może być nieprawda, nie? Ale próbowałem to rozgryźć i jakby jedyna racjonalna rzecz, która mi przyszła do głowy, to jest, że chyba z racji tego, że Mateusz nie ma swoich dzieci, to po prostu postanowił sprawować jakąś pieczę nad tą sierotą, nie? Więc no, a z racji tego, że on też właśnie tam w marketingu, w sprzedaży pracował, to on na przykład produkty różne do sklepów wprowadzał. To też wiem. Nie wiem, czy też przez Matiego ten Baton Fame nie szedł, coś takiego chyba, coś takiego kojarzę, nie? No myślę, wiesz, no przyszedł, miał jakieś doświadczenie, zobaczył, że, bo tak szczerze, to ten YouTube to dziki zachód, w dobrym momencie się wstrzelił, czy zarabiał duże pieniądze, czy coś, to nie wiem, nie jestem jego księgowym. Ale on już tak chyba nic nie działa w tym kierunku od jakiegoś czasu. I chyba to nie ma za dużo wspólnego z jakąś Pandorą, czy... Ten film jest pod tym względem toksyczny moim zdaniem, że on tutaj buduje narrację, że służby specjalne w zamian za to, że największego bossa w Polsce zaatakował pan z lasu, to teraz materiały i ogólnie haki zaczęły być zbierane na Sylwestra Wardęgę, bo się odważył podnieść rękę na Dubiela, nie? Jeszcze miałoby to trochę więcej sensu, jakby wiesz, by zamiast Dubiela tam dać Mateusza, nie? No i wtedy mówi, że to ziomek służby CIA, FBI, no to wtedy ma to większy sens, chociaż moim zdaniem to nonsens, ale powiedzmy fani teorii spiskowych mogliby to, ale jakby zadaj sobie Jedno podstawowe pytanie. Po chuj miałyby służby troszczyć się o Dubiela, nie?
No właśnie, po hugo mieliby służby chronić Dubiela, Buxtona, Buddę, czy chociażby ciebie, Mleko? Dalej będziesz się wypierał, że ktoś wami koordynuje? Do czego jesteście im potrzebni? Bardzo proste, do robienia pieniędzy i po to, żeby wpływać na dzieci, czyli tą najbardziej podatną grupę docelową, na której
Ta? To jak są tacy kurwa dojebani i jest taka współpraca, to czemu nie mogę filmów na YouTubie kurwa wrzucać? Bym kurwa miał ten, bym lepiej na te dzieci mógł wpływać z pozycji YouTube'a.
Mam nadzieję, że nie pomylę odwagi z odważnikiem.
To już Mati rozstrzygnie.
Ale Mati, jak żyć?
Żyć dobrze, żyć z własnymi wartościami, kochać ludzi, mieć przyjaciół, nie zmuszać się do niczego. Patrzeć codziennie w lustro z uśmiechem, nie skurwić się, no to są najważniejsze rzeczy.
Nie zawiodłem się, dziękuję.
Dziękuję.
I mieć.
<laughs>
Nie skurwić się. Więc tak jak mówię, jak są tu jakieś służby, to proszę mnie odbanować i będziemy wpływać na dzieci. Kurwa. Albo przynajmniej mi zapłaćcie. <laughs>
wam najbardziej zależy, bo można im wciskać różne gówna, można ich kształtować, można wciskać im ideologię w głupich żartach, można im sugerować, co mają myśleć, a jak ukończą 18 lat, to i głosować będą mogli. To wuja i ekipa powiedzą, co jest mniejszym złem podczas wyborów.
Jakbym miał iść na kogoś zagłosować, to bym zagłosował na Platformę Obywatelską. Ale nie jestem jakimś super kurwa zwolennikiem. No. Na PiS nie, bo już dwie kadencje rządzą. Ja myślę, że Konfederacja się z nimi poukłada, jak będzie trzeba. Ta trzecia droga to jacyś kurwa, jacyś imbecyle dla mnie. No.
No.
Ale byłem gruby tutaj. No. Dobrze, że już jestem chudy.
Także no, taka prawda. I dziękuję za tą akuratną wypowiedź specjalisty i całe te. I wiesz, ty, widzu, pomyślisz sobie,
A co z drugiej strony, kurwa, masz tyle osób, które w przestrzeni publicznej mówią, co sądzą, kurwa, ale nagle ja, kurwa, nie mogę nic sądzić. No. <laughs> Dobra, kurwa. Donald, kurwa, Rudzielcu, kurwa, to dawaj pieniądze, bo ci głosy załatwiłem. Ja jestem sprzedajną kurwą, kto mi zapłaci, temu będę kibicował. I mam wyjebane. A tu jestem chudy. <laughs>
że ale łeb. Ale taki 12-letni Seba i Julia myślą, że to prawda objawione, że zna życie, bo ma pieniądze.
No, taka prawda. Tylko widzicie, ja też jestem osobą oczytaną, bardzo inteligentną.
Która w życiu wiele rzeczy przeżyła i wiesz, i ja mam trochę inny punkt widzenia niż przeciętny ty, któremu powiedzą, że będziesz miał piwo i grilla i się cieszysz, nie? To w sumie byś poszedł na grilla i wypił tam piwo. <laughs> Więc no jakby, nie chcę być niemiły, ale kurwa, do tego się to sprowadza, nie? <laughs> O.
Ale wracając do rzeczy ważnych, obserwuję pana Jakuba już od dłuższego czasu i to nie tylko w internecie i wiem, gdzie poważne chłopaki lubią się spotykać na poważne rozmowy, na kawusi przy Charlotte lub po mocniejsze wrażenia do Wabene.
Pana Jakuba.
Momentami zastanawiam się, czy to jakaś pułapka, jak pan Mateusz tak ochoczo pokazywał, gdzie jest i że dawał te poszlaki do siebie. Ale okazuje się, że jest po prostu chwalipiętą i lubi grać w gry. Sam byłem w szoku, że normalnie można stać tam niedaleko z kamerą na przypale i nikt tego nie ogarnie. Znaczy się, gdybym pewnie coś udostępnił z tego, no to pewnie po kamerach wyczailiby moją pozycję i później miałbym przejebane. Natomiast wiadomo, do śmiałków świat należy i nie, że tam kogoś zachęcam, ale wiem, że Zwyrol lubi podglądać, także kto ma wiedzieć, ten wie. A propos Zwyrola w tych wszystkich jego dramach, to zauważyłem też taką ciekawą rzecz. Przypomnijcie sobie, czyje kariery Zwyrol zezłomował, bo okazuje się, że ten dany Ferrero Rocher to też był jakiś złoty chłopak Jakubowskiego, podobnie jak ten Michał Gała, ale ten Zwyrol Gała to akurat sam się zezłomował.
Mam teczkę na swojego ex, bardzo dużą.
Trzymasz w ramach obrony.
Powiedz mi, tak się zachowują przyjaciele?
Ale powiem szczerze, że z tym kubkiem to żeś pan dojebał, znaczy słyszałem pogłoski z tym ABW i że normalnie w samochodzie w schowku radio z kopytem, ale nie byłem, nie widziałem, więc nie będę tutaj szerzył jakiejś plotki. Natomiast ten kubek to chyba już jakaś pamiątka na odchodne, jak skończył pan działać w państwówce. Natomiast nie wiem, czy koledzy z ABW chcieliby, żeby kojarzono ich z internetową patologią, którą pan tutaj zarządza. Ale do tego to już musi się odnieść najlepiej jakiś rzecznik z ABW. Mam nadzieję, że nie pana kolega. I tak sobie pomyślałem, z racji, że to jest trochę przypałowe, gdybym ja to zrobił, mogę wziąć to na klatę, jeżeli dobijemy 100 subów, to poświęcę się, żeby napisać zapytanie w tej sprawie z mojej prawdziwej tożsamości. Jakie jest stanowisko ABW w tej sprawie? Z mojej prawdziwej tożsamości, bo z anonima raczej nie przychylą się, żeby odpowiadać, a tak to chyba jest bardziej prawdopodobne. Przynajmniej mi się tak wydaje. Druga sprawa, panie Mateuszu, gdyby pan nie był z gangu Olsena i kulturalnie się zapytał, to bym panu być może sam podpowiedział co nieco o Zwyrolu. Ludzie czepiają się Bubsmana, który tak naprawdę nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, a ja osobiście znam lepsze akcje z czasów pranków Zwyrola, chociażby w latach 2011-2013 akcja z walizką pod KPR-em, kiedy został tam ujęty przez Borowika, a w świetle prawa to nic nie stało wtedy na przeszkodzie, żeby Sylwka wtedy odpalono.
Bo w sytuacji, w której się dopuścił, która miała znamiona zamachu terrorystycznego, liczą się sekundy i nikt nie będzie tutaj rozkminiał, czy to prankster, czy prawdziwy terrorysta. I gruba akcja.
Dobra widzowie, dołączam do ABW.
Zwyrol chyba nawet nie wstawiał tego filmu nigdy, chyba mu to nawet zabroniono, bo gdyby mógł zmonetyzować, to by to pewnie zrobił, no ale coś stało na przeszkodzie. Także kto ma wiedzieć, ten wie. I tutaj mam jeszcze taką sprawę, bo pan tutaj się afiszuje, że ABW, afiszuje się pan swoim bogactwem na Instagramie. To jeżeli pan tak chciałby wspierać kolegów z ABW, to może dołoży się pan, żeby w końcu dokończyli te remonty na Rakowieckiej, bo niby poważna instytucja, a pieniędzy dalej nie ma. Ale żeby pakować siano na patologię w internecie, no to siano zawsze się znajdzie. No tak jak w tym kraju to wszyscy już znamy, że na potrzebne rzeczy nie ma, ale żeby siać propagandę i patole, to pieniądze zawsze się znajdą. Także pozdrawiam pana kolegów z ABW, trzymajcie się tam chłopaki. No i podsumowując, to oni tam wszyscy są zwąchani i kłamią, że przypadkowo gdzieś tam się mijają i oni wiedzią i gospodką na trybunach. Wszystko jest tam ładnie koordynowane, pieniądze dostają, żeby rozbudowywać tam zasięgi swoich tam kanałów opiniotwórczych. I mam nadzieję, że Sylwek uchyli rąbka